Hej kochani, coś ostatnio mało się włączam, żeby porobić sobie takie po prostu vlogi, domowe pogadanki do Was, ale światło dzisiaj jest dość pochmurno na dworze, z samego rana lało. Teraz mamy chyba już 12. Tak, 12:15. Wiecie co, idę ostatni dzień do pracy i próbuję sobie tu zrobić miejsce, żeby postawić aparat. Idę ostatni dzień do pracy. Ostatni, jak to brzmi. Ostatni dzień przed moim dniem wolnym. 2 dni wolnego. Jutro zaprosiłam na obiad Gosię i Amadeusza. Czekajcie. Szybka akcja. Tak, nie mam statywu do aparatu, zresztą chyba Wam kiedyś pokazywałam, jak ja tu nagrywam. Mam po prostu organizery, dwa, na nich stoi inny organizer i to jest, wiecie, taki punkt, że ten aparat może stać. Druga kawa wleciała. Po co ja się włączyłam? Zrobimy sobie coś może z włosami. Umyłam je wczoraj wieczorem. No i przydałoby się jakoś ogarnąć. Wiecie co, nie wiem, czy rosną, czy nie rosną. Na pewno korzystnie teraz nie wyglądają. Nie lubię myć włosów, mówcie, na noc. Jeśli na drugi dzień mają być świeże, ja zawsze wstaję i myję głowę rano. Ale no wczoraj wracałam do domu z pracy ze znajomymi, którzy palą i ja po prostu nie mogłam się położyć, jeśli czułam, że włosy pachną mi papierosami, położyć się do pościeli. Po prostu nie mogłam. Teraz to wygląda tak, jak wygląda, bo podsuszyłam trochę te włosy, później no, poszłam spać i one się pogniotły. Całkowicie gruby. Gruby. Co jest, kochanie? Gruby to taki pieszczoch. Jeśli ktoś mi kiedykolwiek jeszcze raz powie, że koty się nie tulą. Ja nie wiem, jakie macie koty, ludzie. Moim zdaniem to wynika po prostu z wychowania zwierząt. Moje <laughs> kociaki okazują tyle miłości każdego dnia, że to się po prostu w głowie nie mieści. I co? Ja chyba pójdę po prostu taka rozwalona dzisiaj. Nie wiem, czy widzicie, ale moje oczy wyglądają dzisiaj troszkę inaczej. Nałożyłam tylko na powieki trochę bronzera, a na dolną linię wodną nałożyłam białą kredkę i tak to wygląda. Gruby! Co ty robisz? Pokaż się tu. Oj, oj. Tak jestem. Nie znam bardziej cierpliwego kota. No, o tobie mówię. I tak, kochani, chciałam wam jeszcze powiedzieć, robiłam jakiś tam post ostatnio na Instagramie i pokazywałam wam, nie pokazywałam wam, nawet nie wiem, jakie tam zdjęcie dodałam w sumie, ale wspominałam wam, że Planowałam sobie, że byłam na zakupach i planowałam posiłki na cały tydzień, żeby bla bla bla, zaoszczędzić czas i no oczywiście, żeby zaoszczędzić trochę pieniędzy. Ponieważ my zazwyczaj mamy tak, nie planujemy <laughs> niczego tak w zasadzie do jedzenia. Gousto przestałam już jakoś zamawiać, nie wiem dlaczego, tak po prostu, wiecie, te posiłki były naprawdę bardzo dobre. Odkryłam dużo świetnych przepisów i podejrzewam, że jeszcze, wiecie, któregoś dnia się skuszę i zamówię znowu pudełko z tymi przepisami, ale stwierdziłam, no, że mogłabym raczej zrobić to sama. Czyli no, szykować sobie posiłki sama, do tego dążę. No i stwierdziłam, że muszę troszkę poplanować, bo u nas zazwyczaj to jest tak, że co jemy dzisiaj na obiad? Nic, no idziemy na zakupy, tak? No i kupujemy tyle różnych rzeczy, płacimy, dajmy 15-20 funtów za zakupy i robimy jeden obiad, a na drugi dzień już nie ma. Kompletna strata pieniędzy, trzeba po prostu pomyśleć z głową. Także pojechaliśmy do Aldika na zakupy. I no po prostu jestem ciekawa, czy chcielibyście <laughs> też o tym posłuchać, no bo tak w zasadzie poprzedni tydzień i teraz mamy drugi tydzień i cały czas mamy te zakupy, które zrobiliśmy wtedy. Wszystko po prostu przemyślane, kupiliśmy też pojemniki, bo robiłam takie posiłki, które można sobie na drugi dzień odgrzewać. I tak, mojemu Krystianowi spodobał się pomysł, ale nie podobało mu się to, że robiłam potrawy bezmięsne. Ponieważ tylko i wyłącznie dlatego, że ja nie cierpię odgrzewanego kurczaka, żadnego mięsa odgrzewanego po prostu, no nie lubię. Nie smakuje mi, nie wchodzi. Także wszystko było, wiecie, z warzywami. Całkiem smaczne, wiecie, takie proste przepisy. Jednego dnia na przykład było risotto, drugiego dnia, co ja tam robiłam, chyba łazanki. Później robiłam tortellini z warzywami. Później, o, Krystian zrobił jednego dnia gyrosa. No i tak to, wiecie, leciało. Dajcie znać, czy chcecie troszkę więcej na ten temat, może też Wam się uda. No jednego dnia risotto wyszło mnie maks 2 funty, wiecie, czy funt 50 nawet. Torebeczka, nawet nie zużyłam ryżu, bo miałam ryż z dwa opakowania ryżu z jednego przepisu Gousto, którego nie zrobiłam, czyli ryż był. No i dodałam mieszankę warzyw, jakieś tam inne rzeczy, które miałam w domu. Nawet jakiś sos, który z Gousto też został. Także tylko i wyłącznie chyba te warzywa wtedy. Wiecie, masło się ma w domu, to już takich rzeczy się nie liczy, ale obiad mi wyszedł maksymalnie funt 50 na dwie osoby, na 2 dni. Tak, i właśnie o to chodzi, żeby zjeść smacznie i przy okazji zaoszczędzić trochę czasu i pieniędzy. I jestem w szoku, ile naprawdę mniej pieniędzy wydajemy. I oczywiście staramy się teraz jeździć do Aldika, bo zrobiliśmy tam ostatnio spore zakupy i wydałam wtedy niecałe 30 funtów, tak mi się wydaje. W czym kupiliśmy, wiecie, jeszcze Co my tam kupiliśmy? Jakieś środki też czystości bodajże. No i wiecie, papier toaletowy, takie rzeczy, ale to, żeby to do rachunku nie wliczać, ja sobie to później odliczę i Wam wszystko powiem. Tylko no wiecie, no nie będę Wam tutaj tego wszystkiego dokładnie opowiadać, bo nie wiem, czy chcecie o tym słyszeć, ale jeśli chcecie słyszeć, <laughs> jak zaoszczędzić troszkę i sobie poplanować, to dajcie znać. Nie jestem w tym najlepsza, ale chociaż może coś Was zmobilizuje, jeśli jesteście takimi leniuchami, jeśli o to chodzi, jak ja. Dobra, kochani. Mam tak iść dzisiaj? Idę. Cały czas używam różu, nie wiem, czy widzicie, ale jakoś jak już nie nałożę różu, czuję się po prostu goła. Dzisiaj mam na policzkach róż J-Lo 121, który dostałam od Oli. Normalnie nie mogę się od niego doczepić. I wiecie co, nie będę Wam chyba na razie nic tutaj gadać. Mój Krystian poszedł do sklepu, bo czegoś mu się tam zachciało. Ja oczywiście poprosiłam o czekoladę. Kto jest uzależniony od czekolady, tak jak ja? Masakra, wiecie co, po prostu nie mogę się oprzeć, szczególnie jak jestem przed okresem, po prostu nie mogę. I tak, chciałam Wam jeszcze na szybko, taka jestem nieład po prostu dzisiaj, wspomnieć, bo tak dotknęłam włosów i czuję, że one są tutaj takie bardzo szorstkie i sztywne. Używam codziennie, o, już mi chyba połowa została, tej mgiełki z Wibo. I moje pierwsze wrażenie w filmie było mylne, bo ja użyłam jej za mało, już nie wiem, czy Wam wspominałam o tym, czy nie, powtórzę się najwyżej. Ta mgiełka ma dać rozświetlenie i utrwalenie i mogę się zgodzić w tym w 100%. Nie podoba mi się jej zapach, to jest tylko jeden minus, ale mam wrażenie, że to jest lakier do włosów, do twarzy. O, w ten sposób. Te włoski tutaj się już nie ruszą, chyba że je mocno rozczeszę. To jest tak utrwalone mocno. No i oczywiście to rozświetlenie widać najbardziej na czole. Teraz tego nie będzie widać, bo jak spsikam sobie twarz, nie podoba mi się to rozświetlenie na czole, bo wygląda, jakby to czoło było troszkę tłuste. Ale to rozświetlenie jest naprawdę mocne, tylko że trzeba obficie spsikać sobie twarz. No i wtedy czoło pudruję jeszcze raz pędzlem albo gąbeczką, żeby, wiecie, stłumić troszkę ten blask, bo to nie wygląda też tak dobrze. Ale ogólnie wszystko fajnie przez cały dzień mi się trzyma na twarzy, także uważam, że to jest chyba jedna z lepszych mgiełek, jaka może być, ale ten zapach po prostu mnie nie przekonuje. I mam gdzieś włosa grubego. Tak, to tylko taki jeden minus. I ten puder cudowny pod oczy, nie wiem, po co Wam to mówię, powtarzam się cały czas, ale ta kolekcja po prostu moim zdaniem jest cudowna i mam tego kłaka cały czas. No i pachnie przede wszystkim też pięknie, ten puder, miałam go teraz na pędzlu i cały czas czuję ten zapach. Chyba sobie właśnie wejdę na Rossmanna, bo widziałam ostatnio, że te pudry są dalej dostępne i zamówię, nie wiem, jak działa zamawianie przez aplikację Rossmann.
No ale myślę, że sobie poradzę. Także kochani, urlop w Polsce zbliża się wielkimi krokami. Miałam już się wyłączyć i nie gadać, prawda? I ostatnie 2 tygodnie mam jakieś takie... Ojej, już wiecie co? Ja po prostu zostałabym w łóżku i nigdzie nie wychodziła, gdybym <laughs> tylko mogła, ale niestety takich luksusów chyba nikt nie ma. Ranki były dla mnie tragiczne, prawie cały czas spałam po pracy, popołudniówki to po prostu nie mogę się wywlec z łóżka, idę z taką niechęcią do pracy, że nie macie pojęcia. I tak sobie właśnie myślę, że to tylko taka wina, bardziej potrzeba urlopu, bo urlopu nie miałam już od marca, także no kilka dni wolnego by się przydało, te 2 dni wiadomo. Niby człowiek odpocznie, ale trzeba pójść na zakupy, trzeba posprzątać, trzeba tam wyjść, coś pozałatwiać i tego wolnego wcale dużo, jakby się nie patrzeć, nie ma. I nie wiem, może to też ta pogoda, bo było trochę ciepło, teraz znowu cały czas pada i nie będę Wam narzekać tutaj na angielską pogodę, wiedzieliśmy, do jakiego kraju przyjeżdżamy. Dobra, kochani, ja wchodzę sobie w aplikację Rossmann, zobaczmy, czy to jeszcze jest. W ogóle dajcie znać, czy zamawialiście przez Rossmanna, nie wiem, no jak jesteście w Polsce, to chyba nie musicie zamawiać przez aplikację, zamawiacie sobie po prostu, kupujecie w sklepie. A, bo ja sobie dodałam, fajnie, że koszyk się zapisuje, mam tutaj dodany do koszyka ten rozświetlacz Glow and Go z tej serii, bo ten bronzer jest cudowny, jeśli jeszcze nie macie. Fokus. Jeśli jeszcze go nie macie, to bierzcie, bierzcie, bierzcie. Numerek 02, cudowny efekt opalonej skóry, naprawdę cudowny. Dość porównywalny do terakoty powder z... jaki to miał numer? 4 chyba. Z Golden Rose, ale nie wiem, coś mnie bardziej ciągnie do tego Eveline. Także wzięłam sobie do koszyka, dodałam ten rozświetlacz i dodałam sobie 4 pudry z Wibo. Tak, 4. Chciałabym mieć zapas. Zobaczmy, przejść do kasy. Czy to mi się... Ale czym się tutaj płaci? A jest, patrzcie, kartą. Szkoda, że nie ma PayPala. Jest Payu, nie mam Payu. Nie, wiecie co? Chyba sobie... Dodaj nowy adres. Jaki ja tam adres podałam? Wiecie co? Dobra, ja się wyłączę i chyba faktycznie sobie to zamówię. Jest szansa, że jak pojadę do Polski, to dalej będzie w drogerii, ale ktoś w ogóle wie, ile te produkty jeszcze będą dostępne, bo to niby kolekcja limitowana była, tak? A nic o tym tak naprawdę nie wiem. Zamówić czy nie zamówić? Chyba zamówię. Tak, chyba zamówię. To tyle z mojego oszczędzania. A i wiecie co? Mówiłam wam, czy nie zamówiłam? Zamówiłam sobie kubki przez internet, no po prostu, ale nie mogłam się oprzeć i te kubki zamówiłam do Polski, bo to polska strona. Zamówiłam sobie 2 kubki. Jeden kosztował 25 zł. Nie wiem, no to 5 funtów, to wiecie, za kubek. Dużo, niedużo, ale chciałam marmurkowy z jakimś tam złotym napisem. Jeszcze mi się inne podobają i zastanawiam się, czy sobie nie zamówić. Ja po prostu lubię ładne kubki. Ostatnio Maziak mówi, że kończy gadać i nie kończy gadać. Ostatnio wspominałam Wam, czy nie? Nie, mówiłam to mojej Gosi. Mieliśmy właśnie wolny weekend z Krystianem i stwierdziliśmy, wyciągamy wszystko z szafek w kuchni. Wysprzątaliśmy całą kuchnię i wyrzuciliśmy dużo, wiecie, jakieś takie talerze, które nie były potrzebne, czy wiecie, jakiś jeden, nie wiadomo skąd on się wziął, nie pasujący do niczego, jakaś miseczka brzydka. No i sporo kubków wyrzuciliśmy, bo mamy tyle kubków, że one się w szafce nie mieszczą, ale wiecie, albo ten kubek dostałam od kogoś, a ten kubek tu, a ten kubek wygrałam, a ten to nie wiadomo skąd się wziął, a ten jest Krystiana taty, jak przyjedzie do nas, bo lubi pić w nim herbatę. No i tak mamy trzy półki zawalone szklankami i kubkami i nie ma gdzie tego wszystkiego pchać. Także czasami jest tak, że układam po trzy, wiecie, na siebie, żeby wszystko z suszarki jeszcze pochować. Śmieszne, nieśmieszne, ale mam taki układ w kuchni, że ja tam do tyłu nie sięgam, także zawsze muszę sobie krzesło podstawiać, żeby to wszystko poukładać. Ale tak, troszkę tego wyrzuciliśmy, co prawda dużo też zostało. I teraz zamówiłam sobie nowe kubki, do czego dążyłam? Do tego, że ja po prostu lubię pić kawę z fajnych kubków. Dlatego mam te złote, dlatego mam te, nie wiem dlaczego w nim piję, skoro nie ma zimy. Kupiłam je w tamtym roku w Aździe Living bodajże. No i czasami też fajnie zrobić sobie zdjęcie kawy, żeby te kubeczki ładnie wyglądały. Tylko takie moje widzimisię. Dobra, wiecie co, kochani, bo ja gadam tutaj bez sensu. Widzimy się pewnie jutro. Jutro mam wolne, będę się szykować. Zastanawiam się, jaki film dla Was nagrać. Mam w głowie makijaż najtańszymi kosmetykami w mojej kolekcji. Ale to by skutkowało tym, że być może nie wyjdzie mi makijaż oczu jakąś najtańszą paletą. Nawet nie wiem, co mam najtańszego, bo też wiecie, że wyrzucałam dużo kosmetyków. Ale wydaje mi się, że zrobię ten film, bo byłby może ciekawy. Ale chciałabym bawić się bardziej paletą Carnival, bo po prostu ona jest cudowna i mnie woła. Ale chyba zrobię dla Was ten film. Dobra, także plan na jutro już jest. Posprzątać dom, nagrać film, gotować obiad, goście. Wszystko zaplanowane. Kochani, widzimy się jutro, bo takie pierdzielenie tutaj do niczego dobrego nie prowadzi. Do jutra. Hej kochani, chciałam pogadać, ale niestety właśnie skończyłam nagrywać dla Was ten makijaż, takie wyzwanie, to co zresztą mówiłam Wam wczoraj, makijaż najtańszymi kosmetykami. No i musiałam wrzucić pliki na laptopa i rozładował mi się aparat, także przekreślona bateria, no nie szkodzi, tak w sumie nie mam za dużo czasu, żeby do Was gadać. Przyszykowałam rano, wstałam, przyszykowałam wszystkie składniki na obiad, robię dzisiaj zapiekankę warzywną, mnóstwo, mnóstwo warzyw z makaronem i serem. I wszystko mam przyszykowane, wystarczy poukładać i włożyć do piekarnika, bo zaraz przyjedzie Gosia z Amadeuszem. Później musimy jeszcze pojechać na skip, mamy tutaj niedaleko takie, nie wiem, wysypisko śmieci małe.
Wiecie, w sumie to jest dobra opcja, chociaż i tak niektórym ludziom się nawet nie chce tam podjechać, tylko wyrzucają śmieci gdzie popadnie. A jak nam się już do recyklingu nie mieszczą jakieś kartony czy butelki po napojach, no to po prostu sobie odkładamy do takiego koszyczka. Kupiłam takie składane koszyczki i później wywozimy to na wysypisko, tam są takie kontenery, możemy tam, wiecie, wyrzucać tak naprawdę wszystko, tylko że śmieci trzeba sortować. Według mnie bardzo fajna opcja i robi się to za darmo, także nic nie szkodzi, wystarczy się spiąć i po prostu pojechać, no i sortować oczywiście te śmieci. Także to jest dzisiaj w planach. Coś jeszcze mam w planach? Już chyba nie. Odpoczywamy. A i tak, i z samego rana oczywiście wysprzątałam chatę. Taka jestem. O, i sobie przypomniałam, że mam pranie do wywieszenia. Także kochani, widzimy się pewnie jutro, będzie taki łączony, nudny vlog, ale no tak to wygląda w normalnym życiu. Nie zawsze dzieje się coś ciekawego. No chyba że kot tutaj robi dziwne rzeczy. Dobra kochani, nie będę wam tutaj po prostu marudzić. Idę na dół, robię co mam robić i czekam na gości. Hej kochani, w planach dzisiaj nagrywania nie było, w sumie wiecie, no nie za bardzo mam wam co pokazać, jestem po pracy, grubo po pracy, bo mamy już którą? Prawie 18, więc tak, makijaż mam na sobie chyba już ze 13 godzin i widzę, że okropnie świeci mi się nos, ale włączyłam się tylko i wyłącznie po to, kochani, żeby powiedzieć wam, co się dzisiaj stało. Bardzo dobrze, że na przerwie wyciągam telefon <laughs> i sprawdzam, co tam się w świecie dzieje i dobrze, że sprawdziłam, rzadko to robię, ale dobrze, że sprawdziłam powiadomienie na YouTubie. Jedna z Was mi napisała, czy wszystko z moim profilem ok, bo nazwa jest jakaś dziwna i tak sobie myślę, o co chodzi, bo co prawda planowałam i Was się pytałam, co ty myślicie, żeby zmienić swoją nazwę profilu na Instagramie na taką, żeby bardziej pasowała też do mojego YouTube'a, ale tego oczywiście nie zrobiłam jeszcze. No i wchodzę na swój profil, a nazwa była zmieniona mojego profilu na Michael Guest? Coś w tym stylu. Wiecie, po prostu mnie zatkało, nie było mojego opisu w ogóle w moim profilu, było tylko jakieś dziwne, nie wiem w sumie co tam było, no po prostu to nie było to nie był mój profil. Wszystkie moje zdjęcia, moja miniaturka profilowa była, ale to wszystko co tam było, nie było już moje. Także po prostu przeżyłam szok, zrobiło mi się gorąco i nie wiedziałam za bardzo, ja się na takich rzeczach nie znam, w sumie nigdy tego nie robiłam, jak zmienić konto i tak dalej. Nie zmienić konto, tylko zmienić hasło. No i oczywiście hasła do mojego Instagrama nie pamiętam, bo ja wiecznie jestem zalogowana.
Ale jakoś mi się udało to zrobić i pod wpływem tego zmieniłam też nazwę. Już teraz na Instagramie jest hi.beauty.makeup. Hi beauty makeup, tak jak na YouTubie. Niestety wszystkie nazwy były zajęte, więc musiałam wstawić te nieszczęsne kropki. Ale jestem w szoku, że ktoś mi się włamał na konto. Cieszę się, że nic z mojego profilu nie zginęło. Wiem, to jest tylko konto, to jest tylko profil Instagram, ale prawda jest taka, że no ciężko pracuję, żeby ten Instagram jakoś wyglądał. No i byłoby mi przykro, jeśli, wiecie, straciłabym tak naprawdę swoje konto. Nie rozumiem w ogóle, po co ktoś włamuje się na takie małe konta jak moje. No i jakim cudem ktoś zmienił tam wszystko, ale nie zmienił hasła. Tego nie rozumiem, ale oczywiście zmieniłam też od razu wszystko na Facebooku. I tak, mam nadzieję, że nic więcej się podobnego nie powtórzy. Sprawdziłam logowanie, logowanie było gdzieś z Moskwy bodajże, ale ktokolwiek to zrobił, podał swojego maila. I tak, mail był polski, kochani. Polski mail, polskie męskie imię i nazwisko. Także nie wiem, czy to jakiś fake, czy ktoś naprawdę był na tyle głupi, żeby podawać swojego maila, żeby zhakować konto. Nie mam pojęcia, ale cieszę się, że nie straciłam konta, bo w wielu przypadkach było tak, że dziewczyny tracą swoje konto. I tak, i mówię, że się nic nie działo, nie mam wam nic do powiedzenia, ale zapomniałam. Pierwszy dzień weekendu miałam nudny, ale wczoraj, kochani, wczoraj mój Krystian stwierdził, że chciałby pojechać na zlot. Zlot był za Leeds w sumie, w Leeds, no za Leeds, zlot samochodowy, taki festiwal aut tuningowanych, zwykłych, starych, po prostu mnóstwo ludzi. Co prawda my przyjechaliśmy tam na ostatni dzień i impreza prawie się kończyła, ale tłumy, tyle samochodów, wiecie, ja zrobiłam jedną rundkę i mi się już zaczynało nudzić, no ale czego się nie robi z miłości, mój Krystian tam sobie pochodził, pooglądał, no dla chłopaków raczej to bardziej interesująca sprawa, także no tak, wczoraj całkiem spoko tam było, coś innego, chociaż wiecie, żeby z domu wyjść i coś innego zobaczyć. I później wczoraj wieczorem przypomniałam sobie, że zamówiłam na AliExpress i wam to pokażę. Z tego zlotu nic nie nagrywałam, ale nagrałam te cośki z AliExpress, które zamówiłam. Pomyślałam, że może to być fajny gadżet, fajne bardziej, nie, to nie gadżet, bo to nie jest, nie wiem jak to nazwać, ale fajny motyw do zdjęć, motyw. Dodatek może, o, w ten sposób do zdjęć albo do filmów. My mamy drona i nie wiem, czy na wycieczkach może gdzieś takie coś zrobić, odpalić i nagrać z takim efektem. Mianowicie już Wam stawiam przebitkę. To wygląda jak kadzidełka, były takie stożkowate, tylko że to jest taka bardziej kulka, którą się podpala. Trzeba zdmuchnąć, żeby się nie paliła, bo jedną zmarnowaliśmy, bo ogień całą wypalił. I zdmuchnąć, jak się ona zapali i wtedy z tego czegoś robi się kolorowy dym.
Moved in slow motion. I love it how you call my name.
I love it how you walk that way. I go out just to see her smile and watching her sleep. He is my lullaby. I love it how you call my name. It kills me when you walk.
Co prawda to się pali może jakąś minutę, może półtora, ale efekt naprawdę świetny, także jeśli ktoś z Was interesuje się fotografią albo jedziecie gdzieś na imprezę i chcecie coś nagrać, naprawdę fajny efekt za grosze i chciałabym jeszcze poszukać może gdzieś tutaj na jakichś zwykłych stronach, niekoniecznie na Ali, ale takiego dymu, jakiejś takiej większej może bryły tego, żeby ten dym, wiecie, bo jak dronem wystartować i na przykład nie wyjdzie jedno ujęcie, no to co wtedy? No, minutę ciężko coś nagrać, w minutę ciężko coś nagrać, ale fajna sprawa, także tak, wstawię Wam linka tych cośków, może Wam się spodoba w opisie, jakby co. Czas na relaks po pracy, biorę się za składanie różnych filmów, tego co mam zaległe, dwie kawy piłam, trzeciej już nie zmieszczę, jestem przepełniona i tak siedzę sobie, okno odsłonięte, słoneczko wpada cieplutko, co prawda jest zimno, ale słoneczko fajnie na razie grzeje przez tą szybę. Także kochani, życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru, miłego poranku, o której porze oglądacie ten film. I co kochani, widzimy się następnym razem, buziaki. Pa pa!